No, to tak się witasz ze swoim przełożonym, żołnierzu?
Wiedziałem, że to ty.
A, <laughs> pomyślałem, że spędzę ostatni dzień w kraju ze swoim młodszym bratem.
Denerwujesz się?
Luz. Ktoś musi wygrać tę wojnę.
O moje buty, że trafię 5 celów 5 kulami.
No, nie wiem. Co jest? Poszerzyli wasz trening o bójki na pięści?
Tamten wyglądał gorzej.
No, słyszałem. Posłałeś go do szpitala. Co on ci zrobił, młody?
Nieważne.
Poszło o dziewczynę, młody, oby była tego warta. Zrozum jedno. Niepotrzebnie martwisz mamę. To ty będziesz głową rodziny, gdy wyjadę do Afganistanu. A, już czuję ten zapach obiadku. Nie zrozum mnie źle, armia dobrze nas karmi, ale... Cholera, stęskniłem się za tymi skrzydełkami mamy.
Pamiętasz naszą zabawę w chowanego?
Ciężko zapomnieć. Byłeś beznadziejny. <laughs> Pamiętam, jak my kiedyś... Rob? No weź, Rob. Robert? Okej, brachu. Pokaż, co potrafisz.
Na miejscu za 2 minuty.
Co, serio?
Przymknij się!
Czy nadal się tym zadręczasz, harcerzyku? I nadal wleczesz ten stary kawał blachy?
A, to bardzo poetyckie, Robert. Ja przynajmniej mam jakieś sumienie.
O, tak to już jest w życiu. Niektórzy obrywają za nic, a innych się <laughs> za to nagradza.
Nie jest ci smutno i samotnie, kiedy w nic nie wierzysz?
Ty jesteś idealny żołnierz. Naiwny, Łatwowierny, potulny. Robisz co każą. Wedle rozkazu. Tak jest, tak ser.
Hej! Wierzysz w ideały, gdy ci to na rękę. Huczny ślub kościelny, gwardia honorowa, Mila przyjęła twoje nazwisko.
To był jej pomysł.
A ty się na to zgodziłeś jak posłuszny żołnierzyk.
A ty skąd to wiesz? Nie było cię tam. Ale dzięki za prezent. Zaraz, nie przysłałeś nawet żadnej kartki.
Nie pasujecie do siebie, Robert.
Mówi to ktoś, kogo najdłuższy związek trwał 6 miesięcy? Nie jest ci smutno, że jest z ciebie taki kutafon i mądrala?
Zbliżamy się do celu.
Gotów.
Gotowy!
Tylko się tam nie pozabijajcie. Nie chciałbym powiadamiać mamusi Nord.
Tylko tam nie szalej!
A ty nie bądź sztywniak.
Mówię serio. Kurewsko się jej boję.
Zdaje się, że wszyscy się jej kurewsko boją.
To właśnie dzięki temu wychowała takich twardzieli. No, przynajmniej jednego.
Da, od razu wiadomo, którego.
Spokój tam! Macie zniszczyć broń biologiczną i wracać. Raz, dwa, bez węszenia. To sprzęt z czasów zimnej wojny, więc kto wie, jakie to świństwo. Dobra. 3, 2, 1, jazda!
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 Dobra. Gra się rozpoczyna.
Dobra, granica rosyjsko-ukraińska. W sumie tego się spodziewałem. Test radia. Frank, słyszysz mnie? Odbiór.
Głośno i wyraźnie. Słuchajcie, JSOC chce, żebyście przeniknęli do opuszczonego kompleksu wojskowego i zniszczyli skład broni biologicznej. Bądźcie ostrożni. Bez odbioru.
Bez odbioru.
No, to co chciałem powiedzieć, to witam was w nowej serii z Sniper...
Idź przodem, Rob.
To było Ghost Warrior 3, o! Wypadło mi z głowy. No.
Z góry będziesz mieć lepszy widok.
Tak jak widzicie, zaczynamy nową serię.
Zrozumiałem.
Call of Duty się skończył.
Co to?
Schedule dalej jest rozgrywane.
No ja kurwa wiem. Jakiś poligon? Dobra, rozejrzyjmy się.
The Last 2 jest dalej.
Nic nie widzę. Jesteśmy za daleko.
Został ruszony przynajmniej.
Musimy znaleźć lepsze miejsce. Może tam, krawędź po prawej stronie kopuły, widzisz?
Widzę.
Tak, ale nie wiem, czy będzie coś tam widać.
Nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć.
Przekonajmy się.
No, zobaczymy, jak długo będziemy grać w tą grę. No, ogólnie to mam zamiar przejść ją całą, tylko bardziej chodzi o fakt,
Ostrożnie, kamienie mogą być śliskie.
Widzisz?
ile mi zajmie przejście tej gry.
Żaden problem.
To jest druga sprawa taka poboczna, która w sumie jest ważną rzeczą.
Dobra robota.
To nie wiem, ile ona zajmie. Ale ogólnie no to witam was właśnie w tej serii.
Tak, jestem po drugiej stronie.
Ja też. Dalej. Szkoda naszego czasu.
W sumie tyle, no.
Jakieś pieprzone miasto duchów.
Nie lubisz ciszy, co?
W tym zawodzie cisza oznacza zagrożenie.
Wiecie, jako snip, snip.
Nie żyje. Naprzód.
Biedny wilczek. No dobra, idziemy. Co tu mamy?
Cholera. Przez to nie przeskoczymy.
Kiedyś by ci to raczej nie przeszkadzało.
<laughs> No.
O, zmysł.
Co teraz?
Daj mi się rozejrzeć. Widzisz te swajczone drzewo?
Karabin, lewy alt, amunicja wybuchowa.
Przywalił w nie piorun. Jeśli porządnie w nie trafimy, zmieni się w niezły pomost.
No dobra. Mogę teraz wybrać zwykłe?
Proszę. Dobra robota.
Mogę.
Ty idziesz przodem.
Tak jest, sierżancie Nord.
Uważaj.
No tak, wiem. Wyluzuj.
Dobra. Nie, idziesz przodem, Robercik, bo ty tam marudzisz. Chodź. O, nadążaj, nadążaj. Zobaczymy. Mógłbym nawet sprawdzić, ile...
Słyszysz? Śmigłowce?
No, chyba są coraz bliżej.
Nie wychylaj się. Nie przelec.
Nawet sprawdzić, ile ta gra nam zajmie, ale no na razie to wszystko trzeba obeznać się, rozeznać i zobaczymy, co z tego wyjdzie ostatecznie.
Lepiej nie... Dobra, idziemy.
Wiem, że tu są jeszcze chyba dodatki dwa,
Szybko! Za tą skałę.
ale one nie należały do jakichś najdłuższych, one krótkie były.
Coś mi w tym wszystkim nie gra.
Złe przeczucia, co?
Pojedyncze misje, jak dobrze kojarzę, z tego co widziałem, ale to były po prostu, żeby się zapoznać z czymś tam.
Cicho. Patrz. Wilki. Mówiłem, że coś nie gra.
Nie pamiętam, z czym one konkretnie były.
Teraz wierzysz?
No i miałeś rację.
A
Chyba są zajęte pożeraniem czegoś. Nie powinniśmy ich zabijać bez potrzeby. Przejdźmy przez krzaki.
Dobra, idziemy.
Ostrożnie.
kurde. Powinienem się trochę zamknąć, jak oni gadają, ale
Mogą nas zaatakować.
Nie zaatakują. Zajęły się truchłem.
no, skoro mówicie, że się zajęły truchłem, to niech tak będzie.
Racja.
No, ale tak ogólnie, no to właśnie i wybiło mnie to z rytmu.
Dobra, jesteśmy bezpieczni. Za mną.
No, te dwa dodatki, bo właśnie są dwa dodatki. Ja widziałem je, jak zaczynam grę, jak wybierałem kampanię. Tam można od razu te dodatki sobie podejrzeć, jakie one są.
Znalazłem ślady stóp. Chyba świeże. Ktoś musi być.
No ale najlepiej to coś czuję, że po prostu
Niedaleko stąd.
To wszystko?
wziąć i...
Ty jesteś tropicielem. Coś z nich widać?
No najpierw chyba fabułę trzeba ukończyć, nie? Żeby jakoś się tam zapoznać z tym.
Wojskowe. Dwóch ludzi. Chyba żołnierze.
A nie od razu brnąć z dodatkiem, no bo tak trochę
Armia? Najemnicy? Zwiadowcy?
na kolejność by była.
Sądząc po krokach, są zorganizowani.
Bym zaczął od dodatków, a dopiero później do fabuły szedł.
A po głębokości śladów taszczą coś ciężkiego.
Myślisz o broni?
Tak mi się zdaje.
Raczej nie w tą stronę to powinno iść.
Przygotujmy się na najgorsze.
Cholera. Chyba pora wziąć się do roboty.
Zachowaj czujność.
Właśnie to ja nie mam.
Nie cel zauważony.
Możemy zaczynać.
PR?
Zabiłbym za ciepły posiłek.
To łatwizna.
No właśnie widziałem, jaka łatwizna.
Na pewno jest więcej. Uważaj.
A, no proszę, ale szajs.
Odmienić. To jest wielka chillera, nie przejmuję się niczym.
Masz, weź to.
O, dronik. Dawaj drona.
Masz, bierz drona.
Jeszcze mi powiedz, jak tym się lata, bo tak trochę wiecie.
Pora na zwiat. Wiesz, jak się używa tego cudeńka.
No, wiem jak się używa, no.
Na pewno sobie poradzę.
Najpierw oznacz wszystkich wrogów.
Dobra, lecimy dronikiem. Jest wrogów, tak?
Mam pierwszego.
O, dół. A?
O, następny.
Następny
Cel zauważony.
Dobra.
kogoś. Jest?
Cel potwierdzony.
Halo? O.
Dobra, wszyscy oznaczeni. Sprowadź drona.
Już wykrywali tam. A, tędy. O, mogę sobie dwójny rozłożyć.
Idealna pozycja dla wsparcia.
No, wiem co robić.
Pamiętaj, tylko cicho. Trzeba zdjąć ich jednego po drugim, nim się połapią. Skupienie, staruszku.
Dobra.
Pierwszy cel na dachu, 270 metrów.
Dobra. Trafienie, trafienie. Genialnie.
Dostał.
Potwierdzam. Cel na dachu.
Tamten.
180 metrów od nas.
Stój wreszcie.
Myślałem, że go nie trafię. Nosek, nosek.
Zlikwidowany.
Potwierdzone. Trzeci cel. Patrol. 160 metrów stąd przy strumyku. Zaczekaj na dobry moment.
To będę czekał. Śpieszy mi się. A mi się w ogóle z tym nie śpieszy. Okej, zlikwiduj wrogów. 2 na 6. 1, 2. <coughs> Gdzie jest szósty? Tu jest dwóch, tam jest jeden. Nie.
Ostrożnie, ostrożnie. Rozdzielają się.
To myślę? O.
Strzelaj.
Te, pomoc. Tak w sumie. Gram na normalnym, nie gram na jakimś super hardzie, bo To się równało z męczeniem się, a nie z graniem z
Cel zdjęty.
Potwierdzam.
tego.
Drugi.
Nawet nie musimy mówić, że drugi cel, spokojnie. Wszystko jest opanowane. No właśnie, tu wszystko jest opanowane.
Nie żyje.
Mokra plama. Piąty cel. 200 metrów. Czekaj. Zbliża się pojazd. Namierzyłem szósty cel. Musisz się skupić. Będziesz mieć tylko jeden strzał, więc się postaraj.
A dobra, to ja myślałem, że tak lekko przed... Pięknie.
Dwa cele zdjęte. Niezły strzał. Zjedźmy po linie.
Można przeładować. O, rzucaj do blida. Dzisiaj ziewa. Lipa trochę, no ale cóż, no czasem tak bywa.
Na dole.
Ja także. Za mną, brachu.
To gdzie pojechała twoja żona? Do Iraku?
Co nas to interesuje, gdzie oni
Turcji?
Nila?
pojechali, jakby to tam, wiecie, to jest takie...
Jest w Kongo, robi reportaż o jakimś lokalnym watażce.
O, reportaże robią, kurde, powiem wam, że...
A, słyszałem. Oddziały specjalne chcą zbombardować tego sukinsyna. Nie martwisz się?
Bombardować.
Nie, to twarda laska, choć wygląda delikatnie.
Bombardować. Bozie, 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 idziemy.
Zbliża się pojazd.
O.
Widzę kierowcę.
Ech, zostaw to mnie.
Czekaj, może coś wie.
Leci to. Czy on coś wie? To wiesz.
Fałszywy rucha zdechniesz. Ilu was jest?
Czterech! W środku!
No i tyle było mi potrzebne z twojej interwencji.
Dobra robota.
Dzień jak co dzień.
Przypomina się służba w marynarce.
Skup się, Rob.
No dobra, dobra.
No właśnie, ty robię, ty.
Wchodzimy.
Przyjąłem. Kiedyś testowali tam broń biologiczną.
Wykryto intruzów.
Musicie wysadzić to wszystko w cholerę.
Jasne.
Jebane kamery.
Wiedzą o nas. Nie ma co zachowywać ciszy.
Dobra, zróbmy porządek.
Idź przodem.
No tak, idź do przodu.
Dalej. Patrz teraz.
Dobra, pokaż, na co cię stać.
To wszystko?
Dobra robota.
Łatwizna.
No.
Taktyczne przeładowanie. W ogóle nie pomogłeś, Rob.
A ty?
W ogóle nie pomogłeś, tylko sobie
Pamiętam, że miałeś tam jakąś w Afganistanie.
Może miałem.
siedziałeś i nic więcej nie robiłeś.
Jakaś Lea chyba.
Lidia.
Co, dlaczego nie...
Odpuść, Rob.
No właśnie, odpuść, a nie mi tu męczysz moją koleżkę.
No dobra. Było tematu. Skorzystaj z kamer.
Dostaną w dupę na własnym boisku.
A teraz oznacz wszystkich wrogów. Oznaczeni? To idziemy.
Okej, bo tu jeszcze jest? To dwie, co rozwaliłem. Dobra, czyli nie, to wszystko. Dobra.
Tak, wejście jest dokładnie tutaj. Nasz cel powinien być gdzieś w tej okolicy, John.
No co ty nie powiesz, że to jest wejście? Normalnie powiem ci, w szoku aż jestem.
Ruszajmy. Widzę wroga! Widzę ich!
Dobra.
Czysto. Idziemy.
To by było na tyle.
Dobra, podłóżmy tu ładunki. Ty wiesz, jak to się robi, prawda, brachu?
Opsasa. Weź mnie nawet nie denerwuj.
Pilnuję drzwi.
O, cutsceneczka.
Dawaj, John! Jest śmigłowiec!
Ale te cutscenki tu są ciche, jakby w porównaniu do gry one są cichuteńkie.
Co jest, kurwa?
To za luj. No to za gnój.
Uważam, panie North, że najlepsi mają też najwięcej szczęścia. Raz, dwa.
Umiesz liczyć, niesamowite.
Do następnego, panie North. Nie zabijać go.
Miałeś mnie nie zabijać. Tak, rozjeb mi szczękę. Nie zabijać go, ale szczękę możecie mu połamać w 17 różnych miejscach. To jest okej, zabicie nie. Co za... Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. I ta nuta, matkie boskie, jaka piękna normalnie nuta. Powiem wam, że coś szokującego. Ale nuta normalnie. Będzie pogrywać sobie ta nutka. Te cudowne, długie loadingi. No cóż, no co ja mogę na to poradzić? No czasem tak bywa już. Wczytywanie. I tak będzie wczytywać i wczytywać. Proszę cię, ustawię sobie to na dzwonek do Boba, jak będzie do mnie dzwonił. W sumie po tym odcinku to zrobię.
Długo jeszcze? Pamiętam, że coś tam początku, że ja grałem kiedyś w to, ale w ogóle nie robiłem fabuły, ja po prostu poszedłem sobie po przejmować punkty chyba? Tak. Kijowo chodziło, bo też na poprzednim komputerze było. I no tak mi kijowo szła ta gra. I właśnie te loadingi ani trochę się nie poprawiły.
Witam, witam.
Ani trochę. Tak samo działają jak tam, tak działają tu. Nie wiem, czy to jest... Nie wiem szczerze. No trochę szybciej jest, bo SSD, HDD, no to tego, ale no... Jakiejś super dużej różnicy tak, żeby tego to nie zauważyłem. Czasem już tak bywa.
Gwiazda Polarna. Zgłoś się, Gwiazda. Tutaj Whiskey Foxtrot Sierra.
Co? Frank? Jesteś na linii?
Pilnuję, żebyś czasem nie nawiał.
Ej, wszystko cacy. Robię, co mi każą.
Słuchaj. Przykro mi z powodu twojego brata. Dobra. Jak stoimy z misją?
A sztab ci nie wyjaśnił?
Ta, wyjaśnił. Chcę, żebyś ty to powtórzył.
Tak jest. Spory wzrost działalności separatystów w tej części Gruzji. Sytuacja niestabilna, sztab ma rację. Ci ludzie są lepiej wyszkoleni i mają lepszy sprzęt niż zazwyczaj w operacjach tego typu. Szykuje się coś większego. Na ich czele musi stać jakiś kozak. Silny, cwany i wszyscy boją się go tu jak jakiegoś rozgniewanego bóstwa.
Więc musimy podpalić im trochę ognia pod dupą. Pokaż im, jak wygląda prawdziwe oblicze boskiego gniewu.
Cień i przerażenie.
Tak jest. Szczegóły dotyczące misji znajdziesz na swoim laptopie. Pierwsza misja już czeka.
To bezpieczna, szyfrowana linia. Nie potrzebujemy starych kryptonimów.
Jaja sobie z ciebie robię, człowieku. Bez odbioru.
Cześć.
Pięknie. Okay, i hopsasa, hopsasa. Rozumiem, jest to nasza baza śmieszna, tak? W ogóle mają wyposażenie? Całkiem w sumie nie wygląda tak tragicznie. Już nie wiem, jak te broń się sprawdzą. Dałem. Kryjówka to tak, bezpieczne miejsca, bla bla bla, amunicja, wyposażenie, gadżety. Oraz wybierać nowe misje na... Dobra, z bronią. Co tu mogę zrobić? Amunicji. Tak dokładnie. Snajperka.
Jak większy. Jest do... Będę wydał na malowanie tego, bez przesady. No dawaj, klikaj, klikaj, szybko, do pełności. Ja. Łuk bloczkowy, no to ciekawe. Gadżety, kaliblator. A mogę sobie kupić. Nie. No dobra, no to tu mam. Aha, teraz warsztat. Dobra. Co mogę tu w warsztacie zrobić? Co mi powiesz, gro? Z bronią tu jest, widzę, i tu sobie mogę. Aha, mogę sobie amunicję craftować samemu. Dobra. Mogę się przespać. Dobra. Okej. Kurde, do 12 się. Postać prześpi. Dobra. Okej. I tu mamy laptopek. Aha, i tu. Drugi, trzeci, czwarty. Panie. I jakaś czaszka. A, w ten sposób. Nic nie powie? Nie, nic. Dwie pieczenie. No dobra, to rozpocznij dwie pieczenie.
Słuchaj, John. Pierwszy cel to Arsen Kowacz. Jest wysoko w hierarchii separatystów.
Według wywiadu to brzytwa z Borżomi. Wyciął w pień całą wioskę, potem puścił ją z dymem. Zginęło 1500 osób. Mam 1500 gruzińskich lari.
Jeden lari to ile? 40 centów?
Może przybiję banknoty temu chujowi do klaty i napiszę na mordzie zapłata za Borżomi.
No i wtedy będzie jasne, że jak ktoś zabija niewinnych cywilów, to dostaje konkretną wypłatę.
Zrozumiałem. A drugi cel?
Handlarz bronią, Igor Zajcew, Rosjanin. Najemnik należący do gangu kryminalistów. Dba tylko o pieniądze.
A zapłatą za grzech jest śmierć.
Dokładnie tak jak w Biblii.
Wyrżnę na nim rozdział i wers.
Nie wiemy dokładnie, kiedy zjawi się tam Zajcew. Więc może przygotuj punkt obserwacyjny na pobliskim wzgórzu. Cień i przerażenie.
Przyjąłem.
Dobra. Wszystko jest jasne, ale tu sobie zakończymy pierwszy odcinek. Powinniście go widzieć w piątek. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale to się okaże. No powinien być w piątek. Z tego piątego. No. Mniejsza z tym. Także do usłyszenia. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Wytrwacie tu ze mną do końca. Także do następnego.
Miłego oglądania następnych odcinków, innych serii i tak dalej. Także uznajmy to za rozpoczęcie nowej serii. Do usłyszenia. Cześć.